Zaczynamy.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Marcin Sawicki, jestem koordynatorem do spraw medialnych Partii KORWiN na województwo podlaskie. Dzisiaj zabierze głos Szczepan Barszczewski, lider podlaskiej listy Partii KORWiN oraz z nami są przedstawiciele i kandydaci z naszej podlaskiej listy partii. Dzisiaj będziemy mówić o tym tak naprawdę, jak wyglądała do tej pory nasza kampania, jak dużo osiągnęliśmy i będziemy zachęcać Państwa do oddania głosu na nas. Proszę bardzo.
Drodzy Państwo, dzisiaj kończymy kampanię parlamentarną. Był to niezwykle wyczerpujący dla nas okres. Jednak myślę, że udało nam się przekonać wielu wyborców. Mamy za sobą wiele, wiele spotkań. Spotkań z ludźmi, czy to na bezpośrednich spotkaniach na ulicach, na spotkaniach organizowanych w większym, mniejszym gronie, na terenie całego województwa. Uczestniczyliśmy w debatach. Bodaj 6 czy 7 naszych kandydatów reprezentowało nas, naszą partię w różnego rodzaju debatach. Dzisiaj mamy debatę w telewizji polskiej oczywiście. Niezmiernie podejmowaliśmy w czasie kampanii niezwykle ważne tematy. Był to oczywiście problem imigrancki, który w naszym przekonaniu wciąż stanowi realne zagrożenie dla Polski. Polska nie jest na tą sytuację w żaden sposób przygotowana. Podejmowaliśmy temat likwidacji podatku dochodowego i tego, jak wiele dobrego może ze sobą przynieść dla w zasadzie wszystkich grup społecznych, niezależnie od wieku wyborców, od wieku Polaków tak naprawdę. Podejmowaliśmy temat oczywiście dobrowolności ubezpieczenia w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych, który jest w naszym przekonaniu bankrutem. Co więcej, nawet przedstawiciele partii rządzących już też o tym właśnie zdążyli powiedzieć. Podejmowaliśmy temat wzmocnienia polskiej armii i wzmocnienia nie po to, żeby prowadzić ofensywne działania, tylko po to, żeby być przygotowanym na odparcie ewentualnego ataku. Co więcej, wczoraj prezydent Unii Europejskiej też powiedział, że europejskie siły zbrojne nie są zdolne do tego, żeby odeprzeć jakikolwiek atak. I to, proszę Państwa, nie na skutek zorganizowanych działań jakichś sił międzynarodowych, tylko zwyczajnie na skutek tego, kto jedzie, zmierza do wybrzeży Europy. Podejmowaliśmy temat niezwykle istotny, dotyczący spółdzielczości mieszkaniowej, z którą to spółdzielczością mieszkaniową od lat nie są w stanie poradzić sobie w zasadzie wszystkie ekipy, które rządzą od 90 roku w Polsce.
Myślę, że to tyle. Tematów było więcej oczywiście, ale z tych, które teraz szczególnie chciałbym podkreślić, to są właśnie te. Dziękuję oczywiście bardzo serdecznie dziennikarzom, którzy nigdy nas nie zawiedli, zawsze byli, z którymi mogliśmy współpracować, którzy byli cierpliwi i nas wysłuchiwali. Jednocześnie dziękujemy również za te pytania, na które staraliśmy się odpowiadać, a zawsze były to potrzebne, doprecyzowujące kwestie.
Jak teraz żyć?
Postaramy się nie zawieść i konferencję organizować nie z taką częstotliwością, ale na pewno będziemy chcieli odnosić się do bieżących kwestii, które będą ważne również po 25 października.
Adaś?
Na co Państwo liczycie w regionie jeszcze, jakbyście dzisiaj sprecyzowali swoje oczekiwania?
Liczymy na mandat poselski, a kto wie, może i dwa.
A czy jesteście Państwo zadowoleni z efektów przyjazdu pana Korwina do województwa podlaskiego?
No, przyjechał, no to jesteśmy zadowoleni, że przyjechał do Białegostoku, spotkał się z wyborcami.
Tu warto pamiętać o tym, że wszyscy liderzy prowadzą kampanię w swoich regionach, tam gdzie między innymi startują, tak? Więc tutaj tym bardziej dostęp do takich osób jak pan prezes Janusz Korwin-Mikke czy Przemysław Wipler, tym bardziej dostęp jest utrudniony. Dlatego bardzo się cieszymy, że nas odwiedził.
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Chcielibyśmy się też w jakiś sposób, że tak powiem, odwdzięczyć za to, że zawsze Państwo byliście.
Dziękuję bardzo.
Oczywiście chcielibyśmy te kwiaty przekazać również pozostałym przedstawicielom redakcji, ale no ponieważ ich nie ma, no to nie ma, no dzisiaj tak wyszło. A panom też kwiatki się
Zawsze żonie można przekazać.
też są przewidziane.
A ja Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Jeszcze raz. No, słuchaj, pokaż mi tą formę, musisz mi napisać, jak to jest, jaka jest forma tej umowy, bo oni nie wiedzą.
Uchodźcy nie chcą być w Polsce, ponieważ zasiłki są za małe. Oni uciekają z Polski przez druty kolczaste, bo się ich trzyma w tej chwili za drutami w tych obozach koncentracyjnych za pieniądze tam Niemiec, Unii czy kogoś tam jeszcze. I nie ma najmniejszego powodu, by tych ludzi trzymać w Polsce, jeżeli oni tam być nie chcą. A żeby nie byli w Polsce, trzeba zlikwidować zasiłki wszelkie, czyli socjalizm trzeba zlikwidować i wtedy oni nie będą w ogóle do nas przyjeżdżali. No, tacy, którzy chcą pracować uczciwie, to oczywiście tacy ludzie budowali potęgę Ameryki, niech przyjeżdżają. Natomiast nie widzimy powodu, żeby trzymać tych ludzi, którzy chcą mieć zasiłki. Bo jak nie będzie zasiłków, nie będzie menelstwa muzułmańskiego w Polsce i tyle.